Konferencji prasowej w szczególnym miejscu, na dworcu kolejowym w Krotoszynie. Miejsce jest nieprzypadkowe, gdyż jest ono istotnym elementem naszej konferencji. Witam serdecznie radnych, radnego wojewódzkiego, pana posła Tomasza Ławniczaka i radnych miejskich i powiatowych. Witamy i bardzo dziękuję, że jesteśmy wszyscy razem. Szanowni Państwo, może poproszę pana radnego Tomasza Ławniczaka o wprowadzenie do naszej konferencji.
Proszę Państwa, aktualnie sytuacja, jeśli idzie o połączenia mieszkańców Krotoszyna i związana z dworcem krotoszyńskim, wygląda w sposób następujący. Codziennie przesiada się tutaj, albo wsiada, albo wysiada do pociągu lub z pociągu od 500 do 700 pasażerów. Stacja Krotoszyn obsługuje linię 14, linię kolejową 14, idącą od Kalisza i Ostrowa, jeszcze dalej oczywiście od Łodzi na Leszno do Głogowa. I oczywiście linię 281 tutaj między Jarocinem a Miliczem i Grabownem Wielkim w kierunku na Wrocław. Linia od Krotoszyna w kierunku Leszna i Głogowa nie jest zelektryfikowana. W związku z tym pociągi po niezmodernizowanej linii, bo interesuje nas ta linia szczególnie 14, która była planowana do modernizacji, jeżdżą między Ostrowem a Krotoszynem z szybkością 80-120 km na godzinę, podobnie między Lesznem a Krotoszynem, między Lesznem a Głogowem od 40 nawet fragmentami do 80 km na godzinę. Efekt tego jest taki, że z Ostrowem połączenie osobowe wynosi 35 minut, natomiast pociągiem Intercity 30 minut. Nawet po niezmodernizowanej, no niespełna 30, 25 do odjazdu z Ostrowa jest około 30. Do Leszna jest około godzina 15 minut. Jeżeli chcielibyśmy jechać pociągiem Intercity, a jest ich dwa, do Warszawy, to to połączenie wynosi około 3 godziny 50 minut, w niektórych wariantach o prawie 4 godziny. Do Zielonej Góry nie ma żadnego bezpośredniego połączenia, trzeba po prostu przesiadać się w Lesznie i potem przez Głogów radzić sobie. Proszę bardzo.
I dziękuję. I teraz zasadnicza część naszej konferencji. Szanowni Państwo, Kilka dni temu Donald Tusk prezentuje nowe, zmienione po rządach Prawa i Sprawiedliwości plany w sprawie CPK. Przypomnę, CPK to nie tylko lotnisko, ale przede wszystkim infrastruktura kolejowa. Infrastruktura, która miała sprawić, że z każdego powiatu, z każdego miejsca w Polsce będzie można komfortowo przyjechać do Centralnego Portu Komunikacyjnego po to, aby albo wylecieć gdzieś lotniskiem, albo po to, aby przesiąść się w inne miejsce. Według nowych planów, które zaprezentował Donald Tusk, zmieniając to, co przygotowało Prawo i Sprawiedliwość, będzie tylko słynny Y, a więc będzie tylko połączenie największych miast w Polsce. Tradycyjnie stało się to, co zawsze akcentowaliśmy. W miejsce zrównoważonego rozwoju całego kraju, Polski powiatowej, takich terenów jak powiat krotoszyński, jak miasto Krotoszyn, wprowadza się politykę inwestycji w wielkie miasta. I owszem, Wrocław, Poznań będzie miał komfort przyjazdu w ciągu 100 minut do lotniska CPK. Łódź 40 minut. Do Warszawy. Wszystkie największe miasta będą dość sprawnie skomunikowane. Natomiast według tego nowego planu nie ma żadnej oferty dla Krotoszyna. Krotoszyn, który był w planach CPK proponowanych przez rząd Mateusza Morawieckiego i rząd Prawa i Sprawiedliwości, gdzie miał być wielki remont linii, miał być remont infrastruktury kolejowej, miał być także remont tego obiektu, który jest za nami, niszczeje. Według nowej propozycji cała infrastruktura linii kolejowej, która przebiega przez Krotoszyn, jest zaniedbana, zostawiona samemu sobie. Nowy projekt CPK to zdrada Krotoszyna. Zdradzono Krotoszyn. Rząd 13 grudnia zdradził infrastrukturalnie Krotoszyn i sprawił, że wielka szansa na rozwój tego powiatu, na rozwój całej infrastruktury kolejowej w regionie przepada. Przepada bezpowrotnie. I nie ma na to naszej zgody. Będziemy apelować do rządu Donalda Tuska, do Donalda Tuska, do Ministerstwa Infrastruktury, aby stara siatka została przywrócona. Jesteśmy zdruzgotani propozycją rządu 13 grudnia, bo wiemy, że na naszych oczach bezpowrotnie zanika szansa na ożywienie infrastrukturalne Krotoszyna. Pamiętajmy, infrastruktura to jest i jakość życia obywateli, i sprawa nie wyjeżdżania na zawsze Doskonale wiemy, że jeśli będą złe połączenia, to ci, którzy wyjadą na studia, w 90% pozostaną odpowiednio we Wrocławiu, Poznaniu, Warszawie. Takie są wyniki badań. Tak mówią socjologowie miast i wsi w Polsce. Jeśli byłaby komfortowa infrastruktura, mielibyśmy możliwość tego, aby nasi młodzi ludzie wraz ze swoimi dziećmi mieszkali w Krotoszynie i dojeżdżali nawet do pracy codziennie kilkadziesiąt minut zaledwie, aby po pracy tu wrócić z powrotem, być ze swoimi starszymi rodzicami, żeby starsi rodzice mieli kontakt z wnukami. To wszystko na naszych oczach się załamuje. Dodajmy jeszcze, że dobra infrastruktura kolejowa to też atrakcyjność inwestycyjna danego miejsca. Panie pośle, jakby pan mógł powiedzieć jeszcze, jak ta linia miała przebiegać i jak niestety w nowym projekcie to nie.
Proszę bardzo. Znaczy, żeby nie być gołosłownym, proszę Państwa, no jako nauczyciel z wykształcenia przygotowałem pomoc dydaktyczną. Mianowicie tak. Z tej całej 10 szprych, które miały wychodzić z Centralnego Portu Komunikacyjnego, pozostanie tylko linie czerwone tutaj oznaczają koleje dużych prędkości, bo koleje rozwijające prędkość od 200 do 250 km na godzinę. Koleje, które miały być budowane na surowym pniu i rzeczywiście z Warszawy przez CPK Łódź, w Sieradzu będzie ten Y. Jedna linia pójdzie na Wrocław przez Wieruszów Kępno, a druga przez Kalisz, właśnie aglomerację kalisko-ostrowską w kierunku Poznania. I to jest całość komponentu kolejowego. Natomiast proszę zwrócić uwagę, ja nie będę całości charakteryzował, chodzi tutaj o oczywiście nasz krotoszyński odcinek. Z Kalisza przez Ostrów miała wychodzić, proszę bardzo, to jest linia 14, która łączy się bodajże z linią 273 od Głogowa do Zielonej Góry. Cała linia miała być nie tylko zelektryfikowana od Leszna Krotoszyna po Głogów, ale też zmodernizowana, niektóre odcinki wyprostowane, tak iż kolej miała osiągać nie tak jak teraz 80-120, a w niektórych odcinkach 40-80 km, tylko od 120 do 160 km na godzinę. Ten akurat materiał odchodzi na ten moment, przynajmniej do lamusa. Efekt tego byłby taki, że do Ostrowa dojazd pociągiem Intercity, tak jak teraz wynosi 30 minut, 25-30 minut, teraz wynosiłby po tej modernizacji około 15 minut. Do Leszna zamiast godziny 15 wynosiłby około 30 minut. Natomiast do Warszawy, tak jak teraz wynosi 3 godziny 50 minut, byłby skrócony, uwaga, do godziny 15 minut, czyli 2,5 godziny byśmy zyskiwali. Dlaczego tak szybko? Bo ktoś mówi, no przecież tych prędkości, według tych prędkości takiej odległości się nie utrzyma, bo w Kaliszu Ten pociąg połączony jako kolej konwencjonalna, ale w miarę, ale szybka, łączyłby się już z kolejami dużych prędkości po tych samych torach jako kolej dużych prędkości trafiałby do Łodzi, CPK i Warszawy z prędkością 200-250 km na godzinę. Od Kalisza już by jechał z taką prędkością, tak? Tak, bez żadnej przesiadki. To powodowałoby radykalne skrócenie. Z Krotoszyna, wsiadłszy w pociąg, bylibyśmy mniej więcej w godzinę na dworcu CPK i w godzinę 15 minut na Warszawie Centralnej. Bezpośrednie połączenie do Zielonej Góry wynosiłoby pociągiem konwencjonalnym, ale szybkim, godzinę 15 minut. I te wszystkie wskaźniki by się zdecydowanie, zdecydowanie poprawiły. Nie muszę oczywiście dodawać, chociaż nie będę z drugiej strony wróżył z fusów, że dziennie, skoro, jak już powiedziałem, ten dworzec obsługuje od 500 do 700 pasażerów, liczba pasażerów zdecydowanie zwiększyłaby się. Ja nie wiem, czy do 1500, 2000 dziennie, czy jeszcze większą ilość, bo tego nikt z nas w stanie nie jest przewidzieć, ale <clears throat> obsługa ruchu pasażerskiego radykalnie wzrosłaby co najmniej o 50, ale ja sądzę, że około 100, 150, może 200%, dlatego że wielu ludziom opłacałoby się nie wsiadać do samochodu, tylko samochód zostawiać na tym rozległym pod dworcem krotoszyńskim parkingu, wsiadać do pociągu i rzeczywiście poruszać się szybką koleją, a od Kalisza w kierunku wschodnim koleją dużych prędkości. To niestety zostało odłożone do lamusa i niestety przynajmniej na razie Krotoszyn w związku z planami aktualnej ekipy sprawującej władzę polityczno-administracyjną w kraju musi pożegnać się z modernizacją. Oczywiście wchodzi to również, że wchodzi w to wszystko fakt, że ten dworzec zostałby również zmodernizowany najpewniej, bez żadnych tutaj dwóch zdań, dlatego że obsługując taką ilość pasażerów musiałby ulec też modernizacji. W związku z tym miasto Krotoszyn i mieszkańcy powiatu krotoszyńskiego niestety przynajmniej na razie tego nie doczekają.
A więc dziękuję bardzo, jak zawsze, za fachowo przygotowaną prezentację. A więc, drodzy Państwo, widzimy namacalnie różnicę w podejściu do Krotoszyna, do powiatu krotoszyńskiego, rządu Zjednoczonej Prawicy, rządu zrównoważonego rozwoju, rządu pochylania się nad takimi powiatami. To nie są tylko dziesiątki milionów złotych z Polskiego Ładu dla miasta Krotoszyn i dla powiatu krotoszyńskiego, to także te Namacalne projekty infrastrukturalne, które zmieniłyby jakość życia mieszkańców całego powiatu. Ale to nie zostanie zrealizowane z premedytacją. Nowe władze stawiają tylko na rozwój infrastruktury Poznania, Wrocławia, Warszawy, Łodzi i Trójmiasta oczywiście, zamieszkałego przez pana Donalda. Więc pamiętajmy o tym, głosując na Platformę Obywatelską, na Lewicę, na Polskie Stronnictwo Ludowe. Opowiadamy się za tym, żeby inwestować tylko największe środki w największe ośrodki miejskie w kraju. Reszta ma być w ich tle. Szanowni Państwo, będziemy się temu sprzeciwiać, ale mamy świadomość, że jesteśmy ugrupowaniem opozycyjnym. Rządzi ugrupowanie Koalicji 13 grudnia, które ma większość i które z premedytacją chce realizować ten projekt. Ja byłem na debacie w sprawie CPK w polskim parlamencie i nie widziałem żadnego parlamentarzysty, który by protestował przeciwko temu, co zrobiono w sprawie Krotoszyna, w sprawie tej linii. Żaden przedstawiciel koalicji 13 grudnia o tym nie powiedział. Szanowni Państwo, jest z nami też pani radna Sławomira Kalak. Bardzo prosimy o głos samorządu krotoszyńskiego.
Panie ministrze, panie pośle, koledzy radni, przedstawiciele lokalnych mediów i mieszkańcy Krotoszyna, którzy myślę, że będą nas oglądali. Drodzy Państwo, ja ten temat dworzec wygląda skandalicznie. Ja się tym tematem zajmowałam w poprzedniej kadencji Rady Miejskiej. Złożyłam dwie interpelacje dotyczące wyglądu tego budynku, dotyczące jego czy remontu, czy wyburzenia, wybudowania nowego. Druga interpelacja dotyczyła połączeń komunikacyjnych z Poznaniem, bo bardzo mieszkańcy narzekają, jest tych połączeń bardzo mało. Składałam też wniosek w kwestii usunięcia zarośniętej zieleni, którą tutaj widzimy, jest tak zapuszczona, nie świecą się latarnie uliczne wieczorem. W budynku dworca od godziny 19, dzisiaj nie jest aż tak potrzebne, ale w porze zimowej od godziny 19 nie świecą, nie ma już oświetlenia, także podróżujący przy latarkach albo przy latarkach w telefonach dostają się na perony. Wspierał mnie w przekazaniu tej interpelacji dotyczącej właśnie tego obiektu pan minister Dziedziczak, który moją interpelację przekazywał do PKP Nieruchomości. Z panem posłem Ławniczakiem z kolei byliśmy w kontakcie w sprawie połączeń komunikacyjnych. I czego ja się dowiedziałam, jeśli chodzi o ten budynek. W 2019 roku władze powiatowe i miejskie Krotoszyna zerwały rozmowy z PKP Nieruchomościami w kwestii właśnie tego budynku, co z nim zrobić, albo go zagospodarowania, wyremontowania, albo wybudowania nowego. Ale rozmowy zostały zerwane i od tego roku 2019 Nikt się tym tematem nie zajmował. W tej chwili przygotowywany jest plan rewitalizacji miasta, dalszej części miasta, bo część już jest zrewitalizowana i te tereny mają zostać ujęte w tym planie. I ja, drodzy Państwo, na pewno leży mi to bardzo na sercu i na pewno tym tematem będę się nadal zajmowała. W najbliższym czasie wystosuję wniosek kolejny do władz miasta, bo wniosek złożyłam jeszcze za poprzedniej kadencji, ale tak jak jest to tutaj wszystko zarośnięte, tak jest nadal zarośnięte i też się nic nie świeci nadal, więc nic nie zostało z tym tematem zrobione. Ja teraz złożę ponowny wniosek, może nowe władze miasta szybciej zareagują na mój wniosek i na pewno myślę, że, bo też rozmawiałam już kiedyś z panią burmistrz i też jej nie jest ten temat obojętny i będziemy podejmowali, Rada Miejska, myślę, i nowe władze te zagadnienia, bo no tak nie może wizytówka naszego miasta wyglądać. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Zanim przejdziemy do pytań, to chcę jednoznacznie powiedzieć, remont tego obiektu to byłby element całego planu CPK. I niestety w zasadzie, jeśli chodzi o Wielkopolskę, to właśnie powiat krotoszyński jest największym przegranym tych zmian koalicji 13 grudnia. I ja też chciałbym Państwu powiedzieć, że jako parlamentarzysta złożę interpelację, gdzie zapytam, jaka była przyczyna tak strasznego potraktowania powiatu krotoszyńskiego przez aktualne władze i jakie aktualne władze po tej krzywdzie dla powiatu krotoszyńskiego będą miały propozycje, jeśli chodzi o tutejszą infrastrukturę kolejową, obiekt dworcowy, bo jeszcze raz zaznaczę, że nasze interwencje, o które prosiła pani radna Kalak z panem posłem Ławniczakiem, zrealizowaliśmy, naciskaliśmy i w wielkim planie CPK tutejszy dworzec i tutejsza linia kolejowa była uwzględniona. I wszystko wystarczyło nie popsuć tego, co było wszystko zaplanowane i mielibyśmy skok jakościowy, o którym nikomu się nawet nie śniło. Myślę, że to byłby skok jakościowy porównywalny z tym, kiedy tą linię kolejową zbudowano. Kolejny krok. Niestety tego nie będzie. Zapraszam Państwa do zadawania pytań. Nie widzę, serdecznie dziękuję i bardzo dziękuję, że Państwo poświęcili swój czas na dzisiejszą, myślę, że ważną dla nas wszystkich konferencję.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję uprzejmie.